Wojna na Ukrainie wystawiła na próbę granice międzynarodowej współpracy. Ostatnie wydarzenia, w tym publiczny spór między prezydentem Ukrainy Zełenskim a byłym prezydentem U S A Trumpem, wzbudziły obawy dotyczące długoterminowego zaangażowania Zachodu w obronę Ukrainy. Ten rozdźwięk pojawia się w krytycznym momencie, gdy konflikt wkracza w nową fazę. Jego wynik będzie miał długotrwałe konsekwencje dla przyszłości Europy i porządku międzynarodowego. Spór Trump-Zełenski, wynikający z krytyki Trumpa wobec postrzeganego przez niego braku wdzięczności Zełenskiego za wsparcie U S A, rzucił cień na sojusz transatlantycki. Ta bardzo publiczna kłótnia podsyciła wątpliwości co do rzetelności przyszłej pomocy U S A, zwłaszcza biorąc pod uwagę potencjalny powrót Trumpa na scenę polityczną. Sytuacja ta podkreśla złożoność stosunków międzynarodowych w coraz bardziej wielobiegunowym świecie. W obliczu nowych wyzwań stojących przed tradycyjnymi sojuszami, kluczowe znaczenie ma jasna komunikacja, wzajemne zrozumienie i wspólne zaangażowanie na rzecz wspólnych celów. Przyszłość Ukrainy, a wręcz stabilność systemu międzynarodowego może od tego zależeć. W tej atmosferze niepewności europejscy przywódcy zwołali nadzwyczajny szczyt w Londynie. Spotkanie, którego gospodarzem był brytyjski premier Starmer, zgromadziło przedstawicieli osiemnastu krajów, w tym kluczowych graczy takich jak Francja, Niemcy i Kanada. Obecność sekretarza generalnego NATO oraz przewodniczących Komisji Europejskiej i Rady Europejskiej podkreśliła wagę szczytu. Celem szczytu było zajęcie się eskalującym kryzysem na Ukrainie i skoordynowanie wspólnej odpowiedzi na wyzwania związane ze sporem Zełenski-Trump. Spotkanie stworzyło platformę dla europejskich przywódców do potwierdzenia ich zaangażowania na rzecz suwerenności i niepodległości Ukrainy. Dało również okazję do omówienia pilnej potrzeby zwiększenia pomocy wojskowej i humanitarnej dla walczącego narodu. Szczyt w Londynie podkreślił kluczową rolę europejskiego przywództwa w zmieniającym się krajobrazie geopolitycznym. W obliczu ponownego napięcia w stosunkach transatlantyckich kraje europejskie wykazały chęć wzięcia na siebie większej odpowiedzialności za bezpieczeństwo regionalne. Wyniki szczytu prawdopodobnie ukształtują trajektorię kryzysu na Ukrainie i wpłyną na przyszłość współpracy europejskiej.
Głównym punktem londyńskiego szczytu było wezwanie brytyjskiego premiera Starmera do zwiększenia wsparcia sojuszników dla Ukrainy. Uznając powagę sytuacji, Starmer wezwał innych przywódców do podzielenia się ciężarem obrony demokratycznych wartości i odstraszania dalszej agresji. Podkreślił potrzebę skoordynowanych i trwałych wysiłków w celu przeciwdziałania temu, co określił jako atak na oparty na zasadach porządek międzynarodowy. Starmer przedstawił kompleksowy, czteropunktowy plan, który określa mapę drogową dla wspierania Ukrainy. Plan kładzie nacisk na dalszą pomoc dla Kijowa, utrzymanie presji ekonomicznej na Rosję oraz zapewnienie suwerenności Ukrainy i jej należnego miejsca w przyszłych negocjacjach. Co najważniejsze, Starmer podkreślił znaczenie ciągłego uzbrajania Ukrainy w celu odstraszania przyszłych inwazji, proponując utworzenie koalicji chętnych do zagwarantowania pokoju w regionie. Wezwanie Starmera do działania wyszło poza retorykę, ponieważ poparł swoje słowa konkretnymi zobowiązaniami. Wielka Brytania zobowiązała się do zwiększenia swoich wydatków wojskowych do dwóch i pół procent P K B do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, przeznaczając dodatkowo jeden przecinek sześć miliarda funtów na finansowanie eksportu pięciu tysięcy pocisków obrony powietrznej w celu wzmocnienia obrony Ukrainy. Ten znaczny wzrost pomocy wojskowej podkreśla determinację Wielkiej Brytanii, by wspierać Ukrainę i wzmacniać bezpieczeństwo Europy. Szczyt w Londynie oznaczał punkt zwrotny w reakcji Zachodu na wojnę na Ukrainie. W obliczu złożonej sieci wyzwań geopolitycznych europejscy przywódcy wykazali odnowione poczucie jedności i gotowość do przyjęcia bardziej asertywnej roli w sprawach międzynarodowych. Sukces szczytu będzie jednak ostatecznie zależał od zdolności społeczności międzynarodowej do przełożenia słów na czyny. Dalsza droga wymaga ciągłych i skoordynowanych wysiłków wszystkich zainteresowanych stron. Podczas gdy pomoc wojskowa pozostaje kluczowa dla samoobrony Ukrainy, należy kontynuować wysiłki dyplomatyczne w celu znalezienia pokojowego rozwiązania konfliktu. Społeczność międzynarodowa musi pozostać zjednoczona w potępieniu rosyjskiej agresji i niezachwianym wsparciu dla suwerenności i integralności terytorialnej Ukrainy. Droga przed nami niewątpliwie będzie pełna wyzwań, Spór Zełenski-Trump służy jako wyraźne przypomnienie o kruchości współpracy międzynarodowej i znaczeniu silnego przywództwa w czasach kryzysu. Jednak szczyt w Londynie daje promyk nadziei. Zobowiązania podjęte przez europejskich przywódców, jeśli zostaną w pełni wdrożone, mają potencjał, by zmienić bieg konfliktu i utorować drogę do bardziej stabilnej i bezpiecznej przyszłości dla Ukrainy i całego regionu.